Już niedługo wielki finał Ekstraligi, w którym Motor powalczy o obronienie tytułu Mistrza Polski. Dziś opowiem krótko o drodze po Mistrzostwo Polski w 2022 roku, ale jeszcze przed tym chciałbym Was zachęcić do subskrypcji kanału, a teraz przechodzimy do właściwej części odcinka. W pierwszym meczu sezonu Motor zmierzył się ze Stalą Gorzów, w której jeździł znakomity Mateusz Bartkowiak, a tak serio chodziło mi oczywiście o Bartosza Zmarzlika. W tym spotkaniu nic ciekawszego się nie stało, a Motor wygrał po biegach nominowanych 44-46, wpisując sobie pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Motor Lublin Sparta Wrocław, ostatnie spotkanie przed meczami rewanżowymi, nazwane też hitem siódmej kolejki. Mecz przez cały czas był na remisie. Koziołki 3 razy wygrały 5-1, nawet 17 punktów z bonusem Janowskiego nie dało szans na wygraną Sparty, a spotkanie zakończyło się bilansem 50-40 dla Motoru. W drugim meczu Motoru ze Spartą, tym razem we Wrocławiu, nic specjalnego się nie działo. Jedynie seria zwycięstw Motoru zakończyła się po 8 spotkaniach, gdyż to spotkanie zakończyło się remisem 45-45. Przedostatnia kolejka fazy zasadniczej. Motor, który i tak ma już pewne pierwsze miejsce przed playoffami, jedzie do Częstochowy z bojowym nastawieniem. W tym spotkaniu dwa razy pobito rekord toru, najpierw Lindgren, a później Mikkelsen. Ogółem spotkanie zakończyło się porażką Koziołków 49-41. Ćwierćfinał Ekstraligi, Motor kontra Unia, która jedzie u siebie. Ponownie mecz jak mecz, ale w 13. biegu na tor upadł Jarosław Hampel oraz Mikkel Michelsen. Na szczęście nikomu nic się nie stało, a cały mecz skończył się wynikiem 41-49 dla Motoru. Mecz rewanżowy, Koziołki jadą do siebie z przewagą 8 punktów. Unia nawiązała kontakt, ale w dziewiątym biegu Motor zaczął odjeżdżać, a spotkanie zakończyło się 51-39 dla gospodarzy. Motor przechodzi do półfinału, a w nim zmierzy się z Apatorem Toruń. Najpierw jadą na wyjeździe, wiedzą, że nie będzie łatwo, bo w składzie torunian byli tacy zawodnicy jak Jack Holder, Paweł Przedpełski czy Robert Lambert. W 13. biegu Apator zaczął budować przewagę na rewanż, a mecz zakończył się bilansem 50-40 dla gospodarzy. Koziołki jadą w domu, co niesie ze sobą dobre nastawienie. Po pierwszej serii startów było już 17-7 dla Motoru, później trochę zwolnili, ale w 12. biegu było już 44-28, Apator w strachu, a cały mecz zakończył się 54-36 dla gospodarzy, co dało awans Motorowi do wielkiego finału Ekstraligi, w którym zmierzą się ze Stalą Gorzów, w której składzie jeszcze wtedy znajdował się Bartosz Zmarzlik. Pierwszy mecz na wyjeździe pewnie wygrany dla Stali 51-39. Na MVP tego spotkania zdecydowanie zasłużył Bartosz Zmarzlik, który zdobył 16 punktów z bonusem. Mecz w Lublinie, Stal bliżej złotego medalu, ale Motor może odrobić u siebie straty z poprzedniego spotkania. Stal starała się wygrać ten dwumecz aż do 14 biegu, który był wygrany przez Motor 5-1 i tym samym wywalczył pierwszy tytuł mistrzowski w swojej historii. Dalej była wielka feta i tak dalej, ale kogo to obchodzi? Film oczywiście inspirowany filmami z kanału Remake, który będzie w opisie filmu. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, wpadajcie na pozostałe. Zachęcam do subskrypcji kanału, ja się z wami żegnam, no i cześć!